Pomysł na piekarnię jest taki, żeby karmić ludzi dobrym chlebem i dobrymi wypiekami. Zaczęłam około 10 lat temu i zaczęłam od pieczenia w domu i jakoś to się wszystko przerodziło w coś większego. Pieczemy z polskich mąk, polskich zbóż, w większości ekologicznych. Bardzo lubimy pełnoziarniste mąki, bardzo lubimy szukać fajnych smaków, ale właśnie nie przez jakieś takie szalone dodatki, tylko wydobywać je z ziaren i zbóż, z tego co mamy dostępne. Teraz jesteśmy w części piekarnianej. Mamy jeszcze część salę dla klientów, gdzie goście mogą przyjść, usiąść, zjeść śniadanie, zjeść drożdżówkę, napić się kawy.
Życie jest trochę za krótkie na przeciętny chleb i to jest taki mój powiew luksusu. Codziennie rano kanapka na chlebie z Zaczynu, to zawsze tak miło zacząć dzień. Jestem stałą klientką piekarni Zaczyn, <laughs> jeśli tak się mogę określić. Na krakowskim Salwatorze, niedaleko mojego mieszkania przy okazji, dlatego właśnie często tu jestem.
Jest to taka piekarnia z kawiarnią tak naprawdę. Wszystko, co serwujemy, jest roślinne.
Człowiek się tutaj czuje zawsze mile widziany. Wydaje mi się, że tego brakuje w dzisiejszym świecie. Czasem wchodzimy, płacimy w kasie samoobsługowej, nawet nie mamy za bardzo kontaktu z ekspedientką albo z drugim człowiekiem, a tutaj zawsze można zamienić kilka słów, pożartować. Człowiek się czuje mile widziany.
Przychodzą do nas klienci, którzy lubią nasz chleb, tak myślę, którzy lubią dobre pieczywo, no i też słodkości. Jesteśmy otwarci 7 dni w tygodniu, w tygodniu od 7 do 18, a w weekendy od 9 do 17. Nie mamy chyba jakiegoś takiego profilu klienta, mamy zarówno osoby starsze i osoby młodsze i jest pełen przekrój.